Spotkali się w Biedronce, gdy patrzył na maliny, a ona chciała kupić 5 plastrów wieprzowiny. Makaron miał poszukać, bo zjeść go chciał al dente, herbatki miast ziołowej to poczuł do niej miętę. Ich oczy się spotkały, mu gęba otworzyła, nabrała czekoladek, choć wcale z nich nie tyła. On w rękach trzymał piersi, lecz były to kurzęce. Na inne miał ochotę, spociły mu się ręce i nogi się rozmiękły, się poczuł tak jak chory, a ona też zamarła, macając pomidory. I gość się wypauzował, zatrzymał na czas wszelki, sałata była w koszach, pachniały też obierki, olśniła go lazurem, tak świeża, ładna, młoda, miał w ręku, się zawstydził, bo trzymał w prawej loda. Chciał podejść i zagadać coś w stylu też to czujesz? Lecz podszedł i wypalił, w Biedronce tu kupujesz? Spojrzała podejrzliwie wśród warzyw, mąki, kwiatów. Przyciągam ja wariactwa, przyciągam też wariatów. Co dalej było, nie wiem, bo już przy wyjściu byłem. Nie będę podsłuchiwał, bo właśnie wychodziłem. A morał? Proszę bardzo, nie poznasz ty kobiety. Wyjdź z domu do Biedronki, miej w dupie internety.